Metale ciężkie, kadm, ołów, rtęć. Z jednej strony są nam bardzo potrzebne, na przykład w przemyśle, a nawet w medycynie. Ale z drugiej strony te toksyczne substancje mogą przenikać do naszego środowiska, do powietrza, którym oddychamy, do wody, którą pijemy. W jaki sposób możemy uchronić się przed tymi zagrożeniami? Jedną z metod, która pozna- pozwala nam mierzyć już bardzo niskie stężenia tych metali, jest atomowa spektroskopia absorpcyjna, w skrócie A S A. Wyobraźmy sobie, że chcemy zbadać moją wodę na zawartość kadmu. Pobieramy próbkę. W pierwszej kolejności w metodzie A S A trafia ona do nebulizera. <laughs> Nazwa brzmi trochę skomplikowanie, ale jego ma-, jego zasada działania bardzo przypomina spryskiwacz. Próbka, która znajduje się w formie ciekłej, zostaje znebulizowana, czyli rozproszona do postaci bardzo drobnej mgiełki. Każda kropelka takiej mgiełki zawiera w sobie cząsteczki, takie jak w próbce, w tym kadm. W-, następnie cała ta próbka trafia do płomienia palnika. W nim następuje szereg najróżniejszych procesów, między innymi odparowanie rozpuszczalnika czy pękanie wiązań chemicznych. W tym momencie w naszej próbce nie mamy już złożonych cząsteczek, tylko pojedyncze atomy, w tym atomu kadm. Co możemy zrobić, żeby zbadać ich stężenie? Będziemy potrzebowali źródła światła. Jego zadaniem jest generowanie wiązki, która jest charakterystyczna tylko dla kadmu, dlatego nazywa się ono lampą kadmową. Jeżeli taka wiązka natrafi na ołów albo cynk, przejdzie niezauważona. Jeżeli natomiast napotka na kadm, niewielka część wiązki zostanie pochłonięta, czyli zaabsorbowana. Wyobraźmy sobie, że pani Irena z jury jest detektorem. Jej zadaniem jest mierzenie intensywności promieniowania, które do niej dochodzi. Jeżeli nasza wiązka napotka niewielkie stężenie kadmu, zostanie w nieznacznym stopniu pochł-, pochłonięta. Ale im więcej kadmu znajdzie się w układzie, tym niższą intensywność zarejestruje nasz szanowny detektor. A co, jeżeli będziemy chcieli oznaczyć na przykład ołów? Prosta sprawa. Wybieramy lampę ołowiową, która generuje światło charakterystyczne dla ołowiu. Metoda A S A pozwala nam odpowiedzieć na pytanie, co znajduje się w próbce i w jakim stężeniu. Ale sama świadomość istnienia ewentualnego skażenia nie wystarczy. Potrzebne są dalsze, konkretne działania. Dziękuję.
No Irenko, jeżeli dalej rozwój technologiczny FameLabu będzie szedł w tą stroną, w tę stronę, to któregoś dnia ty wyskoczysz z tego pudełka po prostu.
Bardzo być może, ale słuchaj, jestem zachwycona, zobacz, jak to się trzyma.
No tak, detektor, każdego by to ubawiło.
Zapamiętam sobie zresztą, tak, detektor.
Trzyma się na szynie do szuflady. Tu jest taka szyna do szuflady, tu ma kółeczko. Hmm. Tylko ono miało dziurki, dlatego łatwo było je w linii ustawić.
Ile trwało przygotowanie tej aranżacji?
Ja tu jestem z listy rezerwowych, w związku z czym miałam dużo mniej czasu i wiedziałam, że z moją pamięcią jest średnio, więc pamięć kinetyczna na mnie dobrze działa i wiedziałam, że jeżeli będę miała punkt po punkcie pokazać coś sobą, to mi będzie po prostu prościej zapamiętać prezentację. Było kilka faili, ale chyba nie było źle.
Ja mam pytanie, bo albo ja zgubiłam, mhm. oczarowana pani pokazem. Czy to jest gdziekolwiek używane, czy to jest takie laboratoryjne wykazanie, że można się czegoś dowiadywać? Jednym słowem, na przykład, czy woda, którą my pijemy z tych butelek nieszczęsnych, czy ona jest sprawdzana na taką okoliczność, czy nie?
Mhm. Proszę pani, jeżeli chodzi o metodę A S A, to to jest jedna, która jest najczęściej stosowaną metodą w analityce śladów, czyli bardzo, bardzo, bardzo niskich stężeń. Możemy ją znaleźć w sanepidzie, w WIOŚ-u, na uczelniach do badania na przykład.
Ale są tam takie przyrządy?
Tak, tak, to jest jedna z najczęściej rutynowo nawet badanych. W każdym sanepidzie, jak pani pójdzie do ochrony środowiska, do produkcji, na przykład mam tutaj butelkę z wodą i żeby oznaczyć, ile jest w niej magnezu, ile w niej jest w niej wapnia, rutynowo się po prostu stosuje tę metodę, także ona jest bardzo szeroko, powszechnie stosowana. I oznacza się nią ponad siedemdziesiąt pierwiastków, więc to jest...
To może jeszcze ostatnie. Mhm. Ile kosztuje przyrząd taki, który gdzieś pani sobie w, w, w jakimś B H P stawia?
Weź se policz, zobacz, masz dwa baloniki.
To zależy.
Tak, tak.
Najlepsze pytanie jest, to zależy. W sensie jakiej firmy, czy będziemy chcieli oznaczać niskie stężenia, czy wysokie stężenia. To jest dosyć duża konstrukcja, bo ja wam powiedziałam tylko o czterech elementach. Nebulizer, yy, yy, płomień palnika, i mieliśmy źródło światła i detektor, ale po drodze mamy jeszcze bardzo innych elementów, monochromator, różne wiązki.
No, czyli jest to bardzo kosztowne, czy nie?
Tak, w sensie nie bardzo, bardzo, ale potrzeba pewnie tak z pół miliona, żeby mieć tak w miarę. Ale później w użytkowaniu, w przeciwieństwie do I C P na przykład, czy do chromatografii, gdzie cały czas potrzebujemy dużą ilość odczynników, to tutaj płomień palnika jest zasilany acetylenem i powietrzem. Więc użytkowanie później już nie jest takie kosztowne.
Pół miliona?
Znaczy to tak rzuciłam, bo można sobie znaleźć tańsze, można sobie znaleźć.
Łatwo sobie policzyć. czterdzieści razy wygrać FameLaba i już.
Ale szczerze mówiąc nigdy nie kupowałam takiego sprzętu, także ta moja cena jest walnięta tak ad hoc, więc na pewno jakiś się znajdzie w składzie pół miliona.
A jak szukamy tej wody na Marsie, to tam też te A S A żeśmy wysłali, żeby wiedzieć.
No oczywiście całe stada. <laughs> Nie, tam na pewno nie. Chociaż może, nie wiem, nie, nie interesowałam się misją na Marsa w takim zakresie.
Panie i panowie, bo <clears throat> tak się składa, że akurat mogłaby już następna osoba wejść, ale pod warunkiem, że tę poprzednią, no um, przeprosimy.
Jakoś musimy posprzątać, tak, tak, tak.
Yeah, take your time.
To może wezmę to tak.
Um, został palnik.
Aha, aha. Atomizer.
A to, a to, a to mister Palnik.
W pociągu ludzie y, ciekawie na niego patrzyli. <laughs> Dziękuję bardzo.